Siemanko ludziska, witam was w kolejnym już materiale z serii FIFA dwadzieścia trzy. W tym oto filmie porozmawiamy sobie o tym, jak najlepiej spożytkować cztery tysiące sześćset FIFA Pointsów, które dostaniecie za preorder edycji Ultimate. Omówimy też sobie, jakie inne rzeczy dostaniecie i też przede wszystkim, na co najlepiej te punkty spożytkować i jakie też będą miały te punkty implikacje na rynku, czyli jak będą wyglądać ceny, na co najlepiej zwrócić uwagę na rynku i ogólnie co robić, gdy zacznie się wrzawa, czyli właśnie ten dwudziestego siódmego września wystartuje i wszyscy już będą mogli wejść do gry, oczywiście którzy mają edycję Ultimate, bo y, zwykła wersja będzie miała start trzydziestego września, wtedy też posiadacze edycji Ultimate dostaną swoje obiecujące transfery, czyli kartę z obiecujących transferów, oczywiście będzie ona niewymienna i też chyba dwudziestego siódmego również powinniśmy dostać y, informa, czyli kartę y, piłkarza z pierwszej drużyny tygodnia, oczywiście będzie ona też niewymienna. Y, oprócz tego też w poprzednim filmie odnosiłem się y, a propos E A Play. Czy warto jest w tym roku posiadać E A Play, bo w poprzednich edycjach FIFA mieliśmy taką sytuację, że mogliśmy grać już podczas startu web appa, mogliśmy grać przez dziesięć godzin FIFA limitowanie dzięki subskrypcji E A Play. W tym roku też jest E A Play, ale mankament leży w tym, że startuje on tego samego dnia co edycja Ultimate, czyli dwudziestego siódmego września, więc jest to zbędne dla nas, chyba że nie jesteście posiadaczem jeszcze FIFA żadnej edycji, no to wtedy ewentualnie możecie sobie kupić E A Play po to, żeby sprawdzić po prostu FIFA od dwudziestego siódmego już, albo jeśli posiadacie zwykłą edycję FIFA, FIFA i startuje ona od trzydziestego września, to możecie sobie zagrać przez dziesięć godzin od dwudziestego siódmego poprzez E A Play, ale jeśli macie już edycję Ultimate, to ta informacja jest dla Was zbędna. Jeszcze jedna informacja na Originie, na P C-cie jest w tej chwili informacja, widnieje, że rzekomo przez, poprzez E A Play Pro dwudziestego szóstego września już o szesnastej godzinie niby ma to wystartować, ale znacie E A, to może być gafa z ich strony, nie jest to nigdzie potwierdzone, wszędzie jest powiedziane, jak wejdziecie na oficjalną stronę E A Play, yy, która jest połączona z Fifą, że startuje to dwudziestego siódmego. Może to pójść w dwie strony, albo dla wszystkich faktycznie wystartuje o szesnastej dwudziestego szóstego, yy, dwudziestego szóstego września, ale moim zdaniem wystartuje dla wszystkich dwudziestego siódmego, pewnie o północy naszego czasu, yy, polskiego. Jest oczywiście szansa, że pecetowcy, jeśli będziecie grali, yy, na tej platformie, to że o szesnastej już zaktywuje Wam się E A Play Pro i będziecie mogli zagrać osiem godzin przed konsolowcami, ale to nie jest potwierdzone, mówię, nie pracuję w E A, jest mi ciężko powiedzieć, czy to jest gafa z ich strony, czy, czy faktycznie tak będzie. O, jeszcze jedna rzecz, zanim przejdziemy do rzeczy, drobna korekta a propos poprzedniego filmu, słusznie mnie poprawiliście, że w kolejnej edycji FIFA, znaczy w dwudziestej trójce, będzie tylko jedna uniwersalna zmiana pozycji. Pozycje są skondensowane tylko w jedną kartę, która będzie na rynku i jej będziemy używać do wszelakich zmian Na przykład właśnie z pozycji skrzydłowego na, na S P O, I T P, I T D. E, oczywiście omówimy to sobie na następnych filmach, czy ta karta w ogóle będzie opłacalna do inwestycji, za ile ona będzie chodzić na rynku. Musimy to już wszystko sobie zobaczyć, jak, jak gra wyjdzie, ale faktycznie będzie tylko jedna uniwersalna pozycja, więc handel na tym będzie, no, no nie, <laughs> nie będziemy handlować pozycjami, tak, ale wszystkie inne metody oczywiście powinny działać. Więc przechodząc do rzeczy, na co wydać cztery tysiące sześćset punktów, które dostaniemy z edycji Ultimate? Moim zdaniem opcje są dwie. Opcja numer jeden, która moim zdaniem jest bardziej opłacalna, to są po prostu paczuszki. To są po prostu paczki, a nie będzie ich za dużo na start. Na start w sklepie będziemy mieli prawdopodobnie zaoferowane tylko Premium Gold paczki, tak podejrzewam. W zeszłym roku E A usunęło paczki za pięć tysięcy, zobaczymy, jak będzie w tym roku. Czy dalej będzie tylko Premium Gold paczka na początku, czy może jeszcze będzie jakaś inna. Wątpię w to bardzo, więc i tak uważam, że ta paczka będzie najbardziej opłacalna na start. Z tego powodu, że najszybciej zbierzemy coinsy, tak? Im szybciej otworzymy te paczki, a czas to pieniądz, szczególnie w pierwszych godzinach po starcie FIFA, im szybciej otworzymy paczki, im szybciej zbędne rzeczy sprzedamy z nich, tym szybciej się wzbogacimy. A pamiętajcie też, że wiele kart foderowych, właśnie pozycje, znaczy pozycja <laughs> tak, będzie jedna, wiem o tym, ale na przykład style gry, to wszystko w pierwszych godzinach po wyjściu oficjalnym gry będzie, będzie spadać. Oczywiście metakarty, metakarty, do których też potem przejdziemy i no, bardziej popularne karty, jak już ludzie zaczną budować swoje składy i będą chcieli mieć jak najlepszych piłkarzy w swoich składach, no to wtedy oczywiście te karty dość szybko odbiją, ale na samym początku właśnie karty tego pokroju będą tylko spadać i będziemy chcieli jak najszybciej albo wystawić na rynku, albo wręcz niektóre z nich squicksellować. Na przykład jeśli zobaczycie, że style gry się nie sprzedają, oczywiście wszelkie piłki, wszystkie właśnie tego pokroju rzeczy, kontrakty, no wiadomo, mogą się przydać na początku, więc nie chcecie pewnie wszystkich ich kompletnie sprzedawać albo quicksellować, ale wystawiać też się raczej, nie wiem, czy się będzie opłacać, bo, bo wydaje mi się, że mało kto będzie kupował w pierwszych godzinach <laughs> kontrakty, nie po to ludzie się logują na początku, żeby, żeby to dostać, ale, ale no będziemy obserwować, tak? Ale chodzi mi po prostu o to, że im szybciej otworzycie paczki, tym szybciej będziecie mogli zidentyfikować, co sprzedać, co sobie zostawić w klubie i mieć kapitał na potencjalne inwestycje. A drugą metodą ewentualną jest robienie draftów, czyli jest po prostu granie w grę poprzez drafty, ale nie polecałbym tego, chyba że bardzo dobrze umiecie grać w FIFA. Jeśli jesteście na poziomie co najmniej robienia czternastu, szesnastu winów, a może i więcej, to wtedy drafty faktycznie mogą się zacząć Wam zwracać i faktycznie będzie to odrobinę lepsza, lepsze value, lepsza opłacalność niż otwieranie tych paczek, ale też musicie zadać sobie pytanie, czy chcecie tyle czasu na drafty marnować, bo podczas gdy inni już otworzą paczki i te ceny zaczną spadać, to będziecie jeszcze dalej grać w drafty, nie będziecie mieli tego kapitału, co już inni będą mieli poprzez otwarcie tych paczek, więc to już wy musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy naprawdę jesteście tak dobrzy w draftach, żeby, żeby zagrać je zamiast otworzyć paczek, paczki. Oczywiście no jest też opcja trzecia, możecie połowę wykorzystać na otworzenie paczek, a połowę zostawić sobie na drafty, ale mówię, w drafty bym grał tylko jeśli jesteście bardzo dobrymi graczami FIFA. Jeśli jesteście, jesteście przeciętni, tak jak ja, to lepiej jest od razu otworzyć te paczki.
i dzięki temu zbudować swój kapitał. Pamiętajcie też, że jeżeli przenosicie swoje punkty z FIFA dwadzieścia dwa, to właśnie dwudziestego siódmego września powinien Wam wyskoczyć komunikat o możliwości przeniesienia tego. Jest to jednorazowe, więc <laughs> radziłbym dobrze kliknąć w guzik, żeby móc przenieść sobie Wasze FIFA Points z FIFA dwadzieścia dwa do dwudziestu trzech, bo drugiego takiego komunikatu już mieć nie będziecie. Chodzi mi o to, że jednorazowo możecie przenieść sobie punkty na na FIFA dwadzieścia trzy. Niektórzy z Was też pytają się mnie, czy warto zostawić swoje FIFA Pointsy na później, na potencjalne promocje, żeby być może trafić jakąś kartę z promocji. Moim zdaniem nie, bo sami wiemy, jaka jest trafialność kart promocyjnych z paczek w FIFA, szczególnie w pierwszych tygodniach, szczególnie, że nie będzie, nie będą wiele lepsze paczki zaoferowane w sklepie od tych podstawowych, które będziemy mieli już dostępne od samego startu gry. Prawdopodobnie pojawi się może kilka limitowanych jakichś premium player paczek czy coś w tym stylu, czyli, czyli paczki za dwadzieścia pięć tysięcy, może za, za trzydzieści, ale, ale moim zdaniem nie warto czekać, bo mówię, im szybciej zbudujemy swój kapitał, tym lepiej, będziecie już mieli kontrakty, będziecie już mieli startowy jakiś budżet. Jeśli nie wyhandlujecie za dużo podczas aplikacji web app, to te FIFA Pointsy naprawdę mega Wam pomogą, szczególnie też w robieniu zaawansowanych S B C-kach, S B C-ków, więc, więc moim zdaniem nie, absolutnie nie warto czekać. Są, cały czas trzymam się tego, że dwie opcje, albo otwieranie bezpośrednio paczek pierwszych ze sklepu, albo robienie draftów. Teraz przechodząc do tego, co powinniście zrobić, gdy już otworzycie wasze FIFA Pointsy i jaki będzie miało to wpływ na rynek, chcę Wam pokazać, jak to wyglądało w zeszłym roku. Oczywiście pamiętajcie, w tym roku może wyglądać to troszeczkę inaczej. Te felerne FIFA Pointsy możliwe, że będzie można już doładowywać podczas aplikacji web app, więc zasób będzie przeogromny i możliwe, że zobaczymy historycznie niskie ceny w tym roku na FIFA, szczególnie w pierwszym tygodniu, ale myślę, że pewne rzeczy się nie zmienią i pewne trendy zostaną zachowane, takie jak te, że gdy dwudziestego siódmego września wszyscy otworzą swoje FIFA Pointsy, pamiętajcie, że nie będziecie jedyni, to zobaczymy chwilowy spadek nawet w metakartach, takich jak Kimpembe, takich jak Dembele, takich jak Saint-Maximin. Te wszystkie karty bardzo możliwe, że osiągną bardzo niską cenę, ale potem w kolejnych dniach zaczną znowu odbijać z tego powodu, no bo ludzie zaczną kupować swoje, znaczy zaczną po prostu budować swoje składy, tak? Więc, więc będzie to pewnie chwilowy spadek, więc oczywiście na streamie na żywo dwudziestego siódmego na pewno będę streamował na Twitchu i na pewno będę Wam na bieżąco pomagał, co uważam, że zrobić z daną kartą, jak ją, jak ją wylosujecie z machiny losującej paczek w sklepie właśnie z, z tej edycji Ultimate, więc będziemy tutaj wszystko na bieżąco, no będziemy po prostu obserwować, jak się będzie sytuacja na rynku rozwijać, ale myślę, że ten trend będzie zachowany, więc metakarty prawdopodobnie lepiej będzie sobie zachować, bo jak widzicie, wiele z nich, wiele z nich odbiło dosłownie już godziny, o ile nie, no może nie minut, nie, nie minuty na pewno nie, ale, ale godziny, a na pewno dni po tym, gdy, gdy, gdy już te paczki zostały otwarte. Widzicie, z Dembele było dokładnie to samo, to było, to był czas, kiedy, kiedy te paczki były otwierane, a potem oczywiście były wzrosty, gdy już były budowane składy.
Ale też potem były znowu spadki, więc mówię, to wszystko już na bieżąco będziemy sobie obserwować, ale chodzi mi o to, żebyście potrafili dobrze zidentyfikować, jakie rzeczy sprzedać od razu, żeby mieć już swój startowy kapitał na chociażby metody handlowe, o których mówiłem Wam w poprzednich filmach, a jakie karty możliwe, że będzie warto zachować, bo w kolejnych dniach one będą dużo wyżej. Przede wszystkim karty w mecie, świetne linki, linki z Realu Madryt, taki Rudiger, Dembele, Barcelona, czy Rudiger, <laughs> nie Barcelona, ale wiadomo, Barcelona, Real, P S G, to będą linki Hakimi. Jak tego pokroju karty dostaniecie, to, to uważam, że one wzrosną już na drugi dzień po otworzeniu naszych FIFA Pointsów. W kolejnym filmie powiem Wam właśnie o tym, jakie karty uważam, że warto będzie sobie zostawić z naszego openingu, a jakich pozbyć się jak najszybciej. Uważajcie bardzo na takie karty pułapki jak z zeszłego roku, chociażby Pepe czy, czy Vertonghen, który mieli bardzo wysokie tempo, bardzo, <laughs> bardzo zbustowane tempo w stosunku do poprzednich lat i ludzie się bardzo na nie rzucili podczas pierwszych godzin gry, bo myśleli, że to będzie wow, niesamowita meta i ta karta bardziej pójdzie w górę, a tymczasem, ponieważ był mocno pakowalny i ponieważ był z off ligi, to, to tego pokroju karty bardzo szybko spadały na rynku i nie była to dobra inwestycja, ale właśnie o konkretach, o konkretnych kartach, które uważam, że będzie warto sobie zatrzymać w klubie, a które sprzedać, porozmawiamy już sobie na następnym filmie, a na tym właśnie chcę Was <laughs> ostrzec, ale też mniej więcej przygotować Was właśnie na to, co robić z poszczególnymi kartami. Dzięki piękne za oglądanie tego materiału, dziękuję pięknie za to, że wbijacie na Discorda, że wbijacie na, na mojego Twitcha i w ogóle, że jesteście. Mam nadzieję, że klikniecie w te dzwoneczki wszystkie YouTube'owe, lajki i że pomożecie mi dalej rozwijać to, co robię i że filmów będzie dzięki Wam jak najwięcej. Widzimy się już jutro. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.